Cześć. Słuchajcie, marzenia się spełniają. Moje spełnione marzenie właśnie widzicie na ekranach. A przyczyniła się do spełnienia tego marzenia moja ukochana żona, która sprezentowała mi to akwarium na moje okrągłe 30. urodziny. Słuchajcie. Akwarium założone zostało jakieś 8 miesięcy temu. Założone na ziemi ogrodowej wymieszanej z gliną. To wszystko zostało przysypane piaskiem. Wsadzone zostały, słuchajcie, do tego roślinki, które pozyskałem z trzech akwariów, które wtedy posiadałem. Niestety z nich musiałem zrezygnować. Zostały takimi jak gdyby dawcami do tego akwarium właśnie 400-litrowego. Następnie zostało to wszystko zalane, słuchajcie, wodą prosto z kranu. No i zostały wrzucone tam ryby też z tych poprzednich trzech akwarii. Zbiornik stoi, słuchajcie, na szafce, którą wykonałem sam, z wyciętych formatek na stolarni. Jeżeli chodzi o filtrację, mam kubełek chiński, który jest cały wypełniony ceramiką. Przed nim jest zastosowany prefiltr z gąbkami, który te mechaniczne wszystkie tam części ma za zadanie sobie pochwycić, żeby nie zasyfić tego kubełka właśnie. No i głównie on wymusza ten kubełek swoją mocą obieg wody taki dosyć porządny w akwarium. Choć mam też napowietrzenie, dla mnie akwarium bez napowietrzenia by nie istniało, po prostu muszą lecieć bąbelki i to jest coś koniecznego u mnie. A jeżeli chodzi o oświetlenie, to świecą nad akwarium 4 lampki o mocy łącznej coś koło 100 W. Są to kupione gdzieś tam na internecie. Najtańsze jakie znalazłem, dedykowane do akwarium. Lampki zapewne też jakieś chińskie. Co rośnie w moim akwarium? Cały tył jest porośnięty, słuchajcie, trzema rodzajami nurzańca, z czego jeden jest taki pokręcony. Pokręcone ma fajne takie listki. Środek okupują żabienice po lewej stronie, na środku głównie zwartki. Po prawej stronie rośnie lotos. Przód, no to porastają jakieś drobne roślinki typu sagitaria, typu jakieś drobne anubiaski, bolbitisy, jakieś też malutkie odmianki kryptokoryny, jakaś resztka takiego trawnikowej roślinki. No i ogólnie Idzie też zauważyć, że jest jakaś ludwigia, jest jakaś tam bakopa poobgryzana. Jest, słuchajcie, rogatek pobgryzany przez skalary, jest moczarka, są jakieś rośliny pływające typu pistia, typu salwinia i jeszcze kilka roślin, których no, nazwy nie znam. Żadnego nawożenia nie stosuję, nie robię żadnych testów, prócz mierzenia sobie miernikiem TDS-u przewodności wody, co mi pokazuje, czy coś złego akurat się nie dzieje w akwarium, ale to sporadycznie sobie tylko jak mnie najdzie, to sobie to sprawdzam. Jeżeli chodzi o ryby, co u mnie pływa? Z większych ryb pływają skalary, pływają gurami. Są też brzanki ssące, brzanki sumatrzańskie. W dolnej partii akwarium na dnie pływają sobie kirysy, piskorki, pływają, słuchajcie, kosiarki. Są też żyworódki typu gupik, molinezja, mieczyk, platka. Są też zbrojniki, są głowaczyki. No i chyba z ryb to będzie wszystko. Wydawać by się mogło, że ryb jest dosyć sporo, ale tak naprawdę, słuchajcie, to na taki litraż, na taką filtrację, jaką mam, na tyle roślin, jakie mam, ile ich mam, no to tyle ryb to nie jest wcale, wcale dużo i nie należy się przejmować taką ilością ryb. No a czy jest kipisz, czy nie, no to już mi się podoba zawsze, jeżeli jest dużo ryb, jeżeli wszystko się rusza, całe akwarium żyje i te ryby się fajnie ze sobą, jeżeli się fajnie ze sobą tylko jakoś tam czują, nie walczą, nie przeganiają zbytnio, no to nie widzę problemu, żeby mieć taką, a nie inną ilość ryb. Tak, jeżeli byście byli czymś zainteresowani, czymś zaciekawieni, to zapraszam do komentowania. Z chęcią na pewno odpowiem na każdy komentarz. No i co? Dziękuję za oglądanie i zapraszam do śledzenia kanału, bo na pewno coś jeszcze sobie wrzucę, coś jeszcze nagram, bo parę zagadnień też bym chciał poruszyć i przedstawić mój punkt widzenia na parę spraw związanych z akwarystyką. Dobrze, dziękuję pięknie, trzymajcie się, do zobaczenia, na razie.